Szanowni Państwo, jesteśmy w Węgrowie i po kolejnych rozmowach tutaj w okolicy, na ziemi węgrowskiej, poproszono mnie i, i sam widzę, że to jest bardzo poważnym problemem, czyli problem produkcji wołowiny. Dlaczego, dlaczego dzisiaj w Węgrowie i dlaczego warto o tym powiedzieć na ziemi węgrowskiej? Ponieważ ta ziemia, ziemia mazowiecka od szesnastego wieku, jeszcze w pierwszej Rzeczpospolitej, właśnie wiodła prym produkcji, produkcji wołowiny. Wówczas to wołowina, tak szczerze mówiąc, nawet woły stąd były gdzieś tam przeganiane aż pod Wiedeń, szły właśnie na te rynki saskie, rynki niemieckie. Z czym mamy do czynienia w dniu obecnym, w obecnym, w obecnym okresie? Po wzroście bardzo poważnym wołowiny, sporo rolników także tutaj z Mazowsza, z Podlasia na tą produkcję ukierunkowało się. Niestety nastąpiło z różnych przyczyn, między innymi po pierwsze politycznej głupoty, czyli braku, braku jak gdyby pewnej, pewnej wizji polityków państwa w zakresie rynku wołowiny, który rynkiem jest bardzo wrażliwym. Jakiekolwiek byśmy państwo nie wzięli, europejskie czy, czy Stany Zjednoczone, to proszę Państwa, proszę mi uwierzyć, że produkcja wołowiny jest niezwykle, niezwykle tak zwaną produkcją polityczną. Mogę, mogę na dowód powiedzieć, że w roku dwa tysiące osiemnastym rozmowy pana prezydenta Stanów Zjednoczonych, pana Trumpa z panią, z panią Merkel i, i, i oczywiście ze strony Niemiec jest istotną kwestią, by na rynek amerykański, czy mówimy ciągle o tym jednak protekcjonizmie, na rynek amerykański, żeby, żeby mm, mogły wejść, dalej były utrzymywane w stawkach celnych korzystnych producentom niemieckim samochody, motoryzacja, a to ze strony właśnie Donalda Trumpa był warunek, żeby na obszar unijny weszła wreszcie po prawie trzydziestu latach nieobecności, słusznej nieobecności wołowina amerykańska, ponieważ była z hormonami. My nie akceptujemy tego na rynku europejskim. W związku z tym widzimy, że to jest bardzo, bardzo, bardzo poważny, poważny kierunek produkcji, który, tak jak powiedziałem, jest niezwykle polityczny. Ze strony naszego państwa, gdzie, przypominam, osiemdziesiąt procent produkcji polskiej wołowiny idzie na eksport. To jest eksportowane. No i zdarzyły się, zdarzyły się różne rzeczy, między innymi tak zwana nadęta afera leżakowa, później kwestie weterynarii, później, później niby, niby jakieś spekulacyjne w naszej opinii załamanie rynku. I z czym dzisiaj mamy do czynienia, proszę Państwa, z wielkim dramatem. Wołowina jest cena żywca w granicach pięciu do sześciu złotych. Przypominam, że taką granicą produkcji pokrywającej koszty to jest w granicach ośmiu złotych za, za kilogram.
Więc widzimy, jaka różnica, jak, jak, jest, jak są potężne straty. Tu rozmawiałem z rolnikami, nie odtwarzają już swojej produkcji, czyli po prostu no, nie będzie produkcji, nie będzie, nie będzie zużycia paszy, nie będzie także eksportu. Tak, tak władze, władze szczycą się, że, że, że jest eksport, natomiast same dzisiaj doprowadziły do, do takiego zdarzenia. Co my proponujemy? W pierwszej kolejności, szanowni Państwo, ten rynek musi być, skoro mamy państwo, skoro mamy instytucje i łożymy potężne środki, uporządkowany tak, żeby faktycznie nie dochodziło do szeregu patologii. Rolnicy bardzo dobrze wiedzą i nie ufają. Niestety system klasyfikacji, system oceny bydła mięsnego pozostawia dużo, dużo wątpliwości. Wag, na które nie mamy wpływu my rolnicy. Po prostu z natury rzeczy, no, no niestety, <laughs> pośrednicy, przewoźnicy, w związku z tym, że nie ma żadnej kontroli, jest hulaj dusza, piekła nie ma, nadużywają, nadużywają właśnie tego zaufania i śmiem twierdzić, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, ale na tych wagach to jest jednak manipulacja. Gorzej nawet się przedstawia sprawa w tak zwanej ocenie półbojowej, gdzie oceniamy tak zwaną wydajność rzeźną. No tu jest, proszę Państwa, patologia i dramat. Polega to na tym, że są tak zwani rzeczoznawcy uznani z, z dokumentacją państwową w danym zakładzie, natomiast tego rzeczoznawcę opłaca, nie, opłaca właściciel. Czyli, czy działa, działa w interesie, działa, działa w interesie właściciela, a nie działa właśnie w interesie obiektywnym, no nie?
Właściciela.
W tym wypadku no, zupełnie neguje interes producenta, hodowcy. No i niestety, ale ta patologia za poprzedniego rządu P O P S L, po prostu ta sama była sytuacja, rozwija się to obecnie przy rządach Prawa i Sprawiedliwości, a hodowcy niezwykle na tym, na tym tracą, ponieważ ocenia się tak zwanie półbojowo. Jakim, co jest rozwiązaniem? Skoro nie potrafimy sobie z tym poradzić, idźmy modelem na przykład irlandzkim, czyli jest system automatycznej oceny półtusz wołowych, czyli robią to, robi elektronicznie urządzenie. Jest to w pełni obiektywne. Instytucje, tak zwana Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych, w ogóle tego nie kontroluje, w ogóle. Bierze pieniądze, absurdalne pieniądze, nie kontroluje tego. Mam bardzo ciekawy materiał, proszę Państwa, w swoim czasie pokażę, jaka jest patologia w Polsce z klasyfikacją, ale tutaj chcieliśmy się skoncentrować szybko nad rozwiązaniami, co można jeszcze zrobić na dzisiaj, by tą sytuację unormować. Bardzo ważnym, powiedziałem o eksporcie, no nie? Natomiast, szanowni Państwo, żeby Polscy przedsiębiorcy, przetwórcy, ale ten hodowca, szczególnie my rolnicy, żebyśmy po prostu zarobili na tym, a przynajmniej nie tracili, jak teraz poniżej kosztów produkcji. No ale ta rola państwa przy takim rynku umiędzynarodowionym, wołowiny globalnym, no także musi być. Więc niewyobrażalną rzeczą jest, że są tak zwani radcy rolni. Generalnie w, w naszych ambasadach, w Wydziale Gospodarczym są radcy rolni. Wyobraźcie sobie Państwo, są to ludzie, którzy zielonego pojęcia o tym nie mają. Między innymi mamy przypadek taki w Chinach, bardzo atrakcyjny rynek, ale nie wyobrażamy sobie, żeby etnograf, politolog czy dziennikarz dał sobie radę, radę z tym. Zresztą radcy rolni według naszej koncepcji Konfederacji to nie, to nie jest jakaś pojedyncza persona, choćby najbardziej wyspecjalizowana w rynkach rolnych, to właśnie przedstawicielstwo jest na zewnątrz, ale to jest także ośrodek tutaj, ekspertów. Dzisiaj w dobie elektroniki jesteśmy w stanie zawsze informacje przekazać. Tam wytrawny dyplomata jest na miejscu, natomiast biura radców rolnych, którzy się zajmują tematyką właśnie rynków międzynarodowych, tematyką rolniczą, tu w Warszawie, obojętnie w jakim mieście, ośrodek taki analityczny i tak to powinno wyglądać. Oczywiście obecnie rządzący nie są w stanie zupełnie tego zrozumieć. Trzecią taką istotną kwestią, do której namawiamy, namawiamy w interesie nie tylko właśnie rolników, hodowców, ale szczególnie konsumentów. Jest taki fajny mechanizm, Agencja Rezerw Materiałowych. Ciągle zwracamy uwagę, że, że państwo nasze na wypadek różnych zdarzeń nie posiada tych rezerw. W związku z tym można skorzystać z tego mechanizmu. Zakupienie około trzydziestu tysięcy ton w godziwej cenie, uwzględniającej koszty produkcji, spowodowałoby, że i oczywiście pozostałe działania, bo nie ma sensu tylko jednego działania zrobić, jest to wyrzucenie publicznych pieniędzy wówczas, ale przy normalnej polityce ściągnięcie w ramach tego mechanizmu Agencji Rezerw Materiałowych tej wielkości unormowałoby tą pozycję rynkową na pewien moment oczywiście. A co my mamy z tego jako konsumenci? Zapewniam Państwa, że z tej wołowiny, która jest tak dobrze produkowana, i tutaj nasz kandydat z Węgrowa, kolega Paweł, później powie o tym naszym rekonesansie, z tej wołowiny osiemdziesiąt procent idzie na eksport. Czyli my, szczerze mówiąc, Polacy, konsumenci, nie jesteśmy w stanie, w stanie do tego towaru się uzyskać go, nawet powiem brzydko, dopchać. W związku z tym taki mechanizm spowodowałby, że ta wołowina by została tutaj na tym naszym rynku. Oczywiście późniejsze przeznaczenie, można różnego typu instytucje publiczne, ale także zachęcamy do promocji wołowiny. Do promocji wołowiny. Ja uważam, Może wegetarianom się tutaj delikatnie narazimy, ale przy polskiej tradycji, przy naszej tradycji i wołowina jest jednym, ze względu na długi przyrost zwierząt, jest to najzdrowsze mięso. To nie jest kurczak, to nie jest nawet trzoda chlewna, w związku z tym, że przyrost jest w granicach osiemnastu do dwudziestu kilku miesięcy. Jest to jedno z, najdro-, z najzdrowszych mięs i z drugiej strony także najba-, naj, naj, najsmaczniejszych. W związku z tym promocja przynajmniej w okresie właśnie ty, tych tak, szkół podstawowych, przynajmniej jeden dzień w tygodniu winna być w naszych publicznych szkołach, a także niepublicznych prowadzonych szkołach, promocja wołowiny naszej dobrej, dobrej Polski. Kilka tego typu rozwiązań, które przedstawiliśmy jako Konfederacja, byłaby w stanie reagować na tym rynku. No niestety, proszę Państwa, reakcje władz są oczywiście jak zwykle propagandowe i nie tylko te związane z wyborami. Po prostu oni nie wiedzą, o co, o co chodzi, więc jedynym rozwiązaniem chyba jest ich wymienić. I oddaję głos naszemu Pawłowi. Paweł, proszę się przedstaw.
Dzień dobry, Paweł Bala z Węgrowa, kandydat z pozycji szesnastej na liście Konfederacji, której liderem jest Krzysztof Tołwiński. Dzisiaj wspólnie z panem Krzysztofem zrobiliśmy mały rekonesans, odwiedziliśmy kilka sklepów w Węgrowie, tak, polskich sklepów.
Tu w Węgrowie.
Kupiliśmy wołowinę, sprawdziliśmy.
Ale tylko w jednym sklepie.
Tak,
Tylko udało nam się kupić w jednym sklepie.
w jednym sklepie, bo w jednym ze sklepów był, była tylko jedna część z wołowiny, e, niezbyt dobra.
No
E, kupiliśmy w innym sklepie łopatkę wołową, e, sprawdziliśmy jej jakość. E, jest około dwukrotność e, normy.
tak, ale, ale generalnie, generalnie to była tak, to dobra jeszcze wołowina.
Jest, no, ale jest okej.
Nie wiemy, czy to jest takiego z dużego zakładu, powiedzmy sobie szczerze, więc y, mam wątpliwości, czy to może nawet, wiesz, być polska wołowina, ale już tego nie jesteśmy w stanie rozstrzygnąć, więc nie możemy mówić. Natomiast jeżeli y, z tych mniejszych zakładów i mamy pewność, że jest polska, zapewniam Państwa znakomitej większości, y, Pawle, i chcę Państwa przekonać, że spełnia normy. Ta, która została zakupiona, delikatnie przekraczała, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, jest to, jest, można ją polecać.
Hmm? Do tatara się nie nadaje.
No teraz się nie nadaje.
<laughs> Ale na jakiegoś steka zapewne tak.
Zapewne tak. A jak Paweł jest, jak ty podchodzisz właśnie jako konsument do wołowiny? Czy właśnie jesteś młodym człowiekiem? Czy, czy, czy w ogóle była jakaś edukacja w tym zakresie? To jest to jedno z najzdrowszych mięs.
E, nie było tak edukacji. E, na biologii, z tego co pamiętam, to bardziej były promowane warzywa.
No tak. Hmm.
E, A więc nie było sprecyzowane, które jest lepsze, które gorsze.
No, no właśnie. Ale w znakomitej przecież większości jesteśmy niestety mięsożercami lub stety.
Tak.
Natomiast, proszę Państwa, tu Paweł...
Ja, ja osobiście wyznaję zasadę, że dzień bez mięsa to dzień stracony, poza, poza piątkiem.
No pięknie, <laughs> to jest promocja. Natomiast, szanowni Państwo, to co, to co powiedział Paweł. Uwierzcie mi, że osiemdziesiąt procent polskiej wołowiny idzie do Włoch, Hiszpanii, mówię w tej kolejności, Francji, Niemiec. I później, po tak zwane półtusze tam wędrują, zakupione w Polsce. I wyobraźcie sobie Państwo, już konfekcjonowanie, sprzedaż, ta wołowina dostaje wówczas pochodzenie. Jakie? Niemieckie. Tak.
Odpowiedniego kraju.
Dokładnie. Idzie na, na, jest elitarna, idzie na najlepsze stoły.
Jest przepakowywana.
W związku z tym musimy dzisiaj zrobić wszystko, to co żeśmy tutaj Państwu przed chwilą powiedzieli, żebyśmy po prostu, no, pod tym względem także zaliczali się do państw europejskich, a jak żeście Państwo nas wysłuchali, no chyba nie do końca, e, biorąc pod uwagę e, rynek wołowiny, wołowinę, e, kulinaria, na nasze, nasze, nasze przyzwyczajenia e, konsumenckie, troszeczkę odbiegamy, no i tracimy. Zachęcamy Państwa na Konfederację.
Dziękujemy.
Dziękujemy.